Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fortnite, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras dwa osiem cztery z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie zadziała. No i co? Tu wam się wyświetla kod i lecimy. Dobra, y, są jakieś zadania tygodniowe są. No dobra. To jest. Y, tal. Aha. E, to tylko trzy użycia tego. Kilofem trafić graczy. Aha. Kucaj przy bossach lub strażnikach pustkowia przez dwadzieścia sekund. Dobra, no to to jest nawet do zrobienia. Ale ciężko jest uderzyć przeciwników dziesięć razy kilofem, no. Chociaż pięć powinno być, to by było o wiele łatwiejsze, bo dziesięć to oni wyciągną pompę i strzelam za stówę, no i... No i co? Nic się nie da zrobić. Dobra, lecimy. Mm. Oby się udały te zadania. Jakoś, nie wiem. A co ty chcesz ode mnie? Co ty chcesz ode mnie? Czemu oni... Co oni chcą ode mnie? Czemu on mi krzyżyk dawał? Jakiś, nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Dobra. Okej, gdzie jest boss? Tu. O, no to ja tu lecę, no. No i znowu nie ma rekina. Co jest? Co się z tym dzieje? Czemu znowu rekina nie ma? Ty. Nie wierzę. Aha, zniknął. Haha. Nie no, ale na serio. Gdzie jest rekin? Tak, tak, o. O, jest połowa. O, dobra. Przez chwilę była połowa. Tylko. Ale nie, wszystko inaczej się ładuje. Jedynie rekin znika. Jakby nie wiem czemu. Nie. No, co jest? Mogę się tego. Yy, o. Ha, myślałem, że to jest skrzynka, nie wiem czemu. U. Okej.
A pompę mógłbym sobie wziąć w sumie. Dobra, to muszę teraz kucać. Po prostu. Co? Nie obrazisz się? Co? Nie, nie staję, nie staję, nie staję. Spokojnie. Ech. E. Aha, bo to był... Ja myślałem, że to gracz był. Au. Dobra, jest. Ja myślałem, że to bot był, a to gracz był. Znaczy, myślałem, że to był gracz, a to był bot ten, co stał tak. Nie chciałem. No nie, nie chciałem, mówię przecież. Dobra, karabin. Dobra, jest. Dobra, to jest bot wszędzie. Znowu myślałem, że to jest gracz. Nie, nie. No co? Przecież to było pięćdziesiąt jeden. To jest bez sensu. Ajajaj. No, trudno, no. <laughs> Nie trafię w ogóle. To się w tym czasie wtedy wsiada w niego, w samochód, no. No, co jest? Aha, obserwuj. Super. Się dało. Nieźle. Ale jak niby mam trafiać wrogich graczy, bo gdyby botów. Botów to git. Ale graczy, no nie da się. Dobra. No, dawać. No, jest.
Nie pamiętam swojej pierwszej gry akurat. Ciężko było to w, w pierwszym chapterze w sezonie trzecim pamiętać, no. Ciężko. Ciężko. A poza tym jak mam pomóc nowemu graczowi? Jak? Nie wiem. Dobra. Lecimy. Teraz. Dalej. Nie wiem, gdzie mogę polecić. Czemu każdy ma jakiś tysiączny poziom, a ja mam dopiero czterdziesty dziewiąty? Jak to się dzieje? Dobra. I boss, no nie, tylko nie tu. To stacja jest tu, dobra. Znaczy, no dobra, no wielka, duża, fajna. A to drugie to co było? Aha, dystans. Dobra. Okej. Ale teraz uda mi się boss, no serio, na pewno. W ogóle emotka tu jest i słyszałem, że niby też samochód. Ale nie jestem pewien. O, i sobie podlecę tu i zatańczę sobie. Znaczy, no wiecie. Podżamuję, o. Ale bez sensu, że to jest... A, pojedyncza literka, dobra. Nieważne. Do tego, bo ja myślałem, że to będą spraye albo emoji, ale to do tego będzie Metallica. Dobra, no. Mm, myślałem, że to balony. Nie wiem czemu. Ale fajnie, gdyby balony powróciły. Fajne były. I z pięściami by można było lecieć w kosmos. <laughs> Co jest? To by było zbyt mocne, na serio. Dobra, boss jest tutaj, na tej stacji. Super. Mogę tam też polecieć, ale tam zazwyczaj nie ma samochodu, nie? Wow, co jest? No później sobie tu podżamuję, czy jak to tam. Potańczę, no. Idę na bossa. Najpierw. Dobra, widzę już go na mapie. I tutaj będzie przejeżdżał.
A chyba nie... Nie, mam broń. Zapomniałem już w ogóle, że mam broń. Dobra. O kurde, co jest? Koło mi chyba rozwalili. Czemu ja tak zakręciłem? Koła mam wszystkie, nie wiem. Pług mi rozwalili. A nie. To tak się da? Nie. Gracz. No co jest? Czemu mi ten samochód tak skręca? Nie wiem, nie da się nim jeździć. On też ma broń. Chyba. Nie. Muszę wziąć ten samochód, bo nie wiem, nie da się jeździć. Znaczy mogłem, ale mnie wyrzucał trzy kilometry w bok. I to było ciężkie, żeby no, z tym grać. Dobra, jest. Teraz muszę tylko ich go dogonić. Ała. A, haha. Co on strzela? Nie wiem. Dobra. Jest. Dzięki. No nie wiem, co uciekasz od busa? Ale to ja jestem dobry. Nie, muszę podjechać i go włączyć. Co jest? E, co się stało? Czemu ten samochód nagle wybuchł? Wybuchnął. Nie wiem. Nie wiem, co się stało i wolę nie wiedzieć. Aha. A, dobra. trzynaście razy. Pierwsza... Ja dużo razy to dostałem. Przecież co jest? Dużo razy, na serio to dostałem, że pierwszy raz coś zmodyfikowałem.
Dobra, to co, lecimy dalej. Okej, oby się teraz udało. I żeby znowu nie wybuchł mi samochód, bo czemu? On miał sześćset życia i nagle sobie wybuchł. Dziwne. Każdy samochód eksplodował mi na razie. Albo się zepsuł. Dobra, tu jest. To tu na stacji. Okej. Co lecimy? No serio, oby się teraz udało. Musi. Dobra. O, boss idealnie tutaj będzie obok przejeżdżał. Mógłbym wziąć broń i zniszczyć ten typów na samochodzie, ale nie. Wolę tak o, bezpieczniej będzie. Na pewno. No. Daj mi nitro. Potrzebuję... Dobra. Gdzie jest ten boss? Och. Lecę na niego. Co jest? Co się stało? Jest. Dobra, po prostu to będę strzelał. O nie, co jest już? O! Jedź. Dobra. Jest. Jedź. Aha. No i znowu wybuch. Samochód. No nieźle. <laughs> Czemu wszystko mi eksploduje, każdy samochód, w którym byłem, albo się psuje i mi skręca na trzy kilometry. Nie wiem, nie mam pojęcia, to jest szalone. Ale co, to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. I co, my widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba na kanale. No i co, to było na tyle. Siema!